Cześć wszystkim i witam. Dziś mam słuchawki JBL TUNE 225 True Wireless i pokażę Wam, jak naprawić problemy z parowaniem Bluetooth. Na początek sprawdź, czy masz włączony Bluetooth, a jeśli go wyłączyłeś na chwilę, to włącz go z powrotem. Jeśli to nie zadziałało, musisz po prostu wykonać miękki reset. Aby wykonać miękki reset, włóż je do Twojego przypadku. Zamknij etui na chwilę i wtedy wyjmij je z powrotem. Teraz powinny być zresetowane miękko. Jeśli to działa, to świetnie. Jeśli to nie zadziałało, musisz wykonać twardy reset, a następnie skontaktuj się z pomocą techniczną urządzenia. To wszystko, mam nadzieję, że to pomoże. Do widzenia.